I kolejny element naszych rozważań dotyczących problemów związanych ze zrozumieniem medycyny germańskiej. Moi kochani, mikroorganizmy równa się zarazki, czyli zarażają, zabijają, w ogóle katastrofa, wywołują choroby. Moi drodzy, nie. Dlaczego nie? Dlatego, że według medycyny germańskiej mikroorganizmy takie jak grzyby, bakterie i wirusy pojawiają się w fazie której? W fazie zdrowienia, czyli ich zadaniem jest albo zredukować jakąś tkankę, która już nam nie jest potrzebna, albo wypełnić jakieś ubytki, które powstały w fazie stresowej, kiedy nam było potrzeba. Fajne porównanie. Moi kochani, kiedy jest jakiś pożar, tak? Pali się jakiś budynek na przykład, to naturalnym jest to, że przyjeżdża tam straż pożarna. Ale czy my podejrzewamy, że to straż pożarna zrobiła ten pożar? Czy to oni podpalili ten budynek, skoro zawsze są tam w miejscu tym? Dlaczego my oskarżamy Helicobacter pylori o chorobę, a pamiętasz, że choroba jest fazą zdrowienia? Dlaczego my mówimy, że wirus brodawczaka ludzkiego znajdującego się w szyjce macicy, na szyjce macicy, w momencie, kiedy mówią, że tam jest jakiś rak, dlaczego my oskarżamy go o to, że on tego raka wywołał? To jest tak, jakbyśmy w hotelu weszli do jakiegoś pokoju, w którym jest pani, która tam sprząta. I teraz, czy my oskarżamy tą kobietę, że ona zrobiła tam bałagan i teraz sprząta? Czy to ona jest winna temu bałaganowi? Nie, ktoś inny <laughs> zrobił ten bałagan. Bardzo w sposób taki lekki tobie to tłumaczę, natomiast mnie, jako osobie, która wykształciła się na magistra farmacji, to prawo natury, czwarte prawo natury, które stworzył dr Hamer, spowodowało zmianę o 180 stopni w moim myśleniu i z osoby, która bała się, że ktoś na nią kichnie, prychnie, że ktoś, kto ma przyszedł z biegunką, ja też ją miałam, ja z takiej osoby, która była podatna na zarażanie się, w cudzysłowie na zarażanie się, stałam się osobą, którą to w ogóle nie wzrusza. Po prostu to mnie nie wzrusza. Ktoś jest chory, ja mówię, okej, dobra, mogą ci lecieć gile do pasa, takie albo do kostek i mnie to nie wzruszy. Ja mogę, nie wiem, nawet wytrzeć sobie to, czy spróbować tego, ale no to może by było mało przyjemne, może bym jakieś dostała opryszczki, czy jakieś na nabłonku jamy ustnej, bo chciałabym się rozdzielić z tym, bo to takie może nieprzyjemne by było, tak? Ale na pewno nie wywołałoby to we mnie tej samej choroby, którą ma ta druga osoba.
To jest spokój. To prawo natury wywraca Twój światopogląd o 180 stopni, ale tak, to jest prawda. Wirusy, grzyby i mykobakterie czy bakterie pracują tylko i wyłącznie w fazie zdrowienia. Czyli wtedy, kiedy medycyna konwencjonalna mówi, że to jest choroba, tak? A my mówimy, że to jest super, jesteś w fazie zdrowienia. Gratulacje!